Hello, welcome to Switzerland vlog.
Just Europe, just Europe.
Oh, Europe. Hello guys, welcome to the Europe vlog.
Just Europe. Następna podróż się zaczyna dla nas. Będziemy jechać do Edynburga, a z Edynburga będziemy frunąć dalej. Lecieć, nie frunąć. Tu jest pociąg, w którym byłem w zeszłym tygodniu. Nie, 2 tygodnie temu byliśmy w Londynie, a my będziemy jechać CrossCountry serwisem z Aberdeen. Ale jak już jesteśmy tu, możemy zawsze zobaczyć klasę 73, która będzie ciągnąć ten aż chyba do Edynburga. Taki jest mały myk, że w tym nocnym pociągu te 5 rogów oznaczają różne miejsca. Edynburg, Glasgow, Aberdeen, Inverness i Fort William. Taka sztuczka. Podróż czas zacząć. To jest klasa 222. A tu jest moją znajomi, co siedzą. <laughs> Dobre? Wzięliśmy sobie jedzenie, bo nie wiemy, jakie będzie. Odjeżdżamy z Aberdeenu takie. A ten pociąg będzie 13 minut po nas jechał. Kali Sleeper.
Romano, co będziesz pił? No ja prawie, no.
To drink.
A yes, please. Thank you.
Fresh
Pan przychodzi tutaj, daje herbatę i takie malutkie kolawki z takiego wózka. Pierwsza klasa jest taka mała w sumie w miarę. Dobrze, żeśmy sobie jedzenie kupili, bo nie było nic tak naprawdę, nie? Nie ma. O, moja żona jaka ładna, proszę bardzo. Boy? Boy? <laughs> Boy?
Yeah, go on.
Boy? No i dają takie małe drinki. Takie, już dawno już nie widziałem takiej Coca-Coli. I wodę gazowaną, i ciastko, i lemon drizzle, i arbata. I moja żona ma na imię drugie, daje bito.
How much sugar could you possibly need?
Jedno miejsce na wózek. Taka toaleta. I tam jest druga klasa. U, ciemno, nic nie widać za oknem. No, wyglądają ok. Nie są aż takie strasznie niefajne. Wygodnie się siedzi, tylko się siedzenie nie rozsuwa, a oprócz tego jest wszystko ok tak naprawdę. Jest też za darmowy Wi-Fi. Także pierwszej klasy jest wagon tylko z przodu, znaczy wagon w sumie tam, gdzie jest lokomotywa. Obwołany jest ten pociąg jednym z najbardziej niewygodnych pociągów Wielkiej Brytanii. To jest chyba klasa 222 Voyager, tak się nazywa. Chyba. Zaraz zobaczę, sprawdzę, to jeszcze dopowiem. A w toalecie jak w toalecie. Da się zamknąć.
Teraz jest pokazane, że są zamknięte drzwi. Buja w tym pociągu strasznie. Papier porozwalany, także niewysprzątany, bo on robi takie kółko. Jedzie z Edynburga albo nawet jeszcze poniżej i od razu wjeżdża z powrotem. No ale tak okej jest, no. Lusterko, toaleta, no cóż. Zadziwiająco ładnie pachnie. My jeszcze dobrze, żeśmy nie wyjechali, a tej tu się chce już spać. Dobra, póki co to sobie zobaczmy, póki nie ma za bardzo dużo osób, jak siedzenia wyglądają. Okej. Tak wygląda podwójne. Tak wygląda poczwórne. Można sobie zasunąć albo odsunąć żaluzje. I są pojedyncze światła, które się da wyłączyć albo włączyć. I jest napisane, czy jest dostępny, czy nie jest dostępny i dokąd. Romeo? Do a little recline. I don't know. First of all, take your jacket and put it up somewhere, yeah. Nada, pokaż, czy się rozsuwa siedzenie, czy nie. Okej, tylko trochę się rozsuwa, tak? Co myślisz na ten temat? Jest okej. No jeszcze takie zagłówki tutaj pokazane są. No ogólnie nie jest źle tak naprawdę. Jechaliśmy do następnej stacji. Arbroath. Ładna stacja. No ciemko nic nie widać tak naprawdę. Wjeżdżamy do Dundee. Tu się chyba będzie zmieniać brygada. Tu się sypialni. Przez most przejeżdżamy. Znany, ale nic nie widać. Odjeżdża już. Tak to żeśmy dojechali. Nata?
Klasa 3, 3, 4. Romek? Romeo, this way. That way. Look, end of the train. 3, 3, 4, oko.
Myślisz, że przejdzie to? So this one dropped in.
Are you gonna eat porridge?
This work now?
There is a... You know why? I like this. Bardzo się mi podoba. Następna przygoda. Dzisiaj będziemy lecieć do Genewy. Genewy? Tak. A później jedziemy do Engelberga na skoki. A za wszystkie bilety, a jedzie nas czterech, czworo, zapłaciliśmy stówkę, 100 funtów, to 500 zł z Edynburga. Co tam jest nowego? Nigdy jeszcze w życiu nie leciałem takimi liniami Jet2, więc coś nowego dla mnie. Zobaczymy, jak będzie. Z ostatniej bramki lecimy. Jedna.
Hold this open.
Jet2 tak.
Hold this open.
My włazimy tyłem, a Renata przodem. 37 DBC, go. Go. 37, go. Hiya. Yeah, D, B and C. D. Okay, so D is here. I'm gonna sit here. Go, go. C and B, so middle and... Całkiem nowe przeżycie.
And make sure the aisle and exit areas are nice and clear. If you need a hand, we'll be on Jet2 Holidays.
All right. Co takiego?
Merry Christmas from everyone at Jet2.com and Jet2 Holidays.
Dzieci pierdzą. Gotta say, I love the mood. Rzadkie zjawisko widać.
Keep your seatbelts loosely fastened any time you're seated, even if the seatbelt sign is switched off, just in case we do encounter any turbulence. A slight delay to our departure. Quite foggy skies at the moment, but it's forecast to clear up and light and variable winds. We'll be landing on the
Well, I think you are.
Przy takiej porze drugi raz już jest wszystko połowa ceny. Czy kanapki. Fajna rzecz. I znowu śpią.
Ładne widoki za oknem. Tutaj też. Ciekawe podejście do lądowania. To jakby zahamował na ręcznym w powietrzu. Jezu, jakie miny się tu robią, jak się zapnie. Szok. Moje dzieci ciągle śpią, skubani.
To go. Please make sure you've got your phone, passport, keys, and all other valuables. Anything left behind will be handed to our ground team here.
Wylądowaliśmy.
Take care when you open the overhead lockers, as some things may have moved during the flight. Just so you know.
Wylądowaliśmy. Let's go. Let's go, let's go. Nasza bestia. Lotnisko busy w miarę. Nawet bardzo można było powiedzieć. Są i polskie linie lotnicze. Egen.
So are we inviting Richie this year? Go from a few inches above.
Yeah, you're right.
I mean, you could easily literally just. I mean, when we were putting it on the felt, we would always place it on the
This is why I stuff my bag with clothes to protect the skis and stuff feel like they do.
They look like they enjoy it.
Przeprosić Maroko. Look.
Stacja jest ekstremalnie busy. Możemy wyjść, no. Kap, kap, kap. No jestem na przygoda znowu zaczyna. Już chyba się wyrobimy na pociąg. Jest dobry walny.